Cześć, witam Was serdecznie na kanale Archeolog w Szpilkach. Ja się nazywam Karolina i chwilowo zastępuję Kasię, a ze mną Zosia, studentka archeologii.
Cześć, dzień dobry.
Powiedz mi, Zosiu, studiujesz archeologię od jak dawna?
Mhm. Ja obecnie jestem na trzecim roku, czyli na pierwszym stopniu, czyli w tym roku czeka mnie napisanie licencjatu, no czyli od 3 lat, odpowiadając bezpośrednio na Twoje pytanie.
A masz jakiś pomysł już na pracę swoją?
Tak, no po tegorocznych praktykach właściwie wpadł mi taki pomysł, bo byłam na praktykach na cmentarzysku wczesnośredniowiecznym we Wroninie, koło Proszowic. No i tam właśnie tak sobie rozmawiając z panią Agatą Sztyber, która te badania prowadziła, pomyślałam sobie, że mogłabym stworzyć jakąś część opracowania tego cmentarzyska. Jeszcze nie wiem dokładnie, co to będzie, ale gdzieś tam myślę może o grobach kobiet na podstawie wyposażenia, bo może się tak okazać, że nie zdążymy zrobić całego opracowania antropologicznego, więc po prostu na podstawie wyposażenia. Opisać też to wyposażenie, ile tych grobów w ogóle było, jak były ułożone, no i tak opisać, jaki był typ typy ozdób, typologia tych różnych ozdób, które tam znaleźliśmy. No bo jednak tam byłam, widziałam to na własne oczy, więc będzie mi też łatwiej to napisać.
Jasne, rozumiem. Czyli można powiedzieć, że tak trochę na pograniczu archeologii i antropologii.
Tak, no chociaż tutaj nie będę miała za dużo aspektu antropologicznego, no bo wiesz, będę raczej pisała o tych ozdobach, o ułożeniu, o jamach grobowych, o konstrukcjach grobowych, więc raczej z tego zakresu archeologii, natomiast no, będą to groby, więc powiedzmy, że no, można tak powiedzieć.
Jasne. A ty masz jakieś konkretne zainteresowania bardziej ścisłe w archeologii? Na przykład jakiś konkretny obszar albo konkretny czas?
No właśnie ja trochę jeszcze szukam tego, bo w zeszłym roku miałam okazję pisać pracę proseminaryjną na temat jednego z małopolskich zamków nad Dunajcem, bo myślałam, że znajdę się właśnie w tych badaniach archeologicznych, architektonicznych. Natomiast no, podobało mi się, ale to nie było do końca chyba to. Stąd pomyślałam, że ale na pewno to jest średniowiecze. Więc pomyślałam, że może spróbuję się właśnie z wczesnym średniowieczem na licencjacie, właśnie z cmentarzyskiem. Natomiast gdzieś tak przyszłościowo myślę sobie, że ja bardzo dużo chodzę po górach, to jest taka moja chyba największa pasja. Zastanawiałam się, czy gdzieś można by było uprawiać archeologię w górach. No i może faktycznie udałoby się gdzieś w przyszłości też połączyć Te moje dwie pasje i może poszukać czegoś na obszarze, gdzie mieszkali niegdyś Łemkowie, czyli to Beskid Niski i Bieszczady, cerkwie, cerkwiska, może cmentarzyska, cmentarze, no ale to jest, no wiadomo, jeszcze nie ma specjalistów, którzy się tylko tym zajmują, nie ma badań, więc no to jest bardzo przyszłościowy pomysł, natomiast gdzieś tam łączy te moje dwie pasje, stąd tak sobie wymyśliłam, ale to tak bardzo przyszłościowo, jak mówię, no nie?
Jasne, dziękuję Ci bardzo. My jesteśmy teraz na konferencji w Igołomi, to jest pierwsza krajowa konferencja archeometryczna. Zosiu, powiedz, co Ty tu właściwie robisz <laughs> dzisiaj?
No to wiadomo, jako studentka nie mam jeszcze wystąpienia, ale po prostu wolontariacko z innymi studentami, z członkami koła naukowego, z naszego Instytutu Archeologii Uniwersytetu Jagiellońskiego. No tak ogarnęliśmy trochę takie pomniejsze sprawy, takie porządkowe. Zajęliśmy się przygotowaniem listy osób, przygotowaniem identyfikatorów, wydawaniem tych identyfikatorów, rejestrowaniem osób na wejściu też, no po prostu kierowaniem, gdzie co się dzieje, więc takie powiedzmy porządkowe sprawy. I poza tym jeszcze jeden z moich kolegów też odpowiadał za transport słuchaczy i prelegentów, więc pomagał tam w organizacji autobusu z Krakowa. Także takie, co było potrzebne, tam byliśmy, no nie?
Mhm. A jak mogę zapytać, po co to robicie? To znaczy, po co tu jesteście? Czy jest to jedynie w formie na przykład jakiegoś zaliczenia na studia? Czy może chcecie też po prostu posłuchać? Może chcecie też kogoś konkretnego poznać, kto wiecie, że będzie dzisiaj?
Mhm.
Jak to wygląda tutaj?
Myślę, że każdy z nas ma gdzieś tam inne motywy, ale myślę, że to, co nami wszystkimi kierowało, no to w archeologii dobrze jest poznawać ludzi, dowiadywać się, co oni robią, gdzie my możemy być potrzebni, dowiadywać się, jakie mają zainteresowania, gdzie mogą nas przysłowiowo wciągnąć. Stąd właśnie myślę, że ten aspekt poznawania ludzi, badaczy, też nawet jeśli nie bezpośrednio, to oswajania się, kto jest kim, to. No ale poza tym też wiadomo, że możemy wszyscy, bo jest nas czwórka jako wolontariuszy studentów i też możemy wszyscy posiedzieć razem, no to też fajne, ważne.
Takie spotkanie integracyjne trochę.
No, trochę tak, no. No ale poza tym myślę, że też będziemy wchodzić na wystąpienia, słuchać tych wystąpień. No więc myślę, że... Ale nie mamy żadnego zaliczenia, mamy tylko nieobecności dzisiaj. Ale mam nadzieję, że dostaniemy <laughs> usprawiedliwienia.
No, powiem Ci szczerze, że fajnie by było, chociaż po konferencji myślę, że nie będzie takiego problemu.
Nie no.
A powiedz mi jeszcze, bo tak bardzo mnie zaciekawiłaś z tymi górami, to jakbyś mogła tak powiedzieć, w takim razie rozumiem, że Twoje takie zawodowe marzenie związane z archeologią, bo jest to związane, rozumiem, z archeologią, tak?
No.
Twój przyszły zawód.
Tak, no tak.
Wiązałoby się też po części właśnie z górami, tak?
Jeżeli by się to udało, no bo tak jak Ci wspominałam przed chwilą, no to jest temat, który na ten moment gdzieś tam nie do końca mocno działa, jak chodzi właśnie o tą archeologię Łemkowszczyzny, Bieszczadów, Beskidu Niskiego.
Mhm.
Tam bardziej jak się realizuje jakieś projekty, z tego co ja wiem, no bo oczywiście mogę o czymś nie wiedzieć, no to cmentarze na przykład pierwszowojenne bardziej, ekshumacje, no i po prostu stanowiska, które tam są, ale bezpośrednio o tej grupie, jaką są Łemkowie, czy dalej Bojkowie, to nie. Natomiast no, góry były moją pasją, są moją pasją, ale powiedzmy, że to jest coś, co robię bardziej w weekend, kiedy idę się powiedzmy odstresować, a zawodowo tak, zawodowo chciałabym pójść właśnie w archeologię, tylko tak jak mówię, na razie jeszcze szukam, co to będzie, nie?
Mhm.
Ale no wiem, że to nie będą pradzieje.
Mhm.
<laughs>
Okej.
To nie.
<laughs> Rozumiem. A powiedz mi, taka z ciekawości zapytam, ty mieszkasz gdzieś w okolicy gór, czy raczej w jakimś takim większym mieście, że coś...
Nie, nie. Bezpośrednio blisko nie, natomiast na pewno w korzystnym miejscu, bo ja mieszkam 50 km od Krakowa na wschód, stąd mam całkiem fajne połączenia komunikacyjne, gdzieś tam w Beskidy, czy nawet w Tatry. Natomiast nie, chociaż moja mama czasami się śmieje, że ja częściej mieszkam tam w weekendy po różnych chatkach, schroniskach i w namiocie niż w domu, więc <laughs>
A sama chodzisz po górach, czy gdzieś z rodziną, ze znajomymi?
różnie. Różnie, wiesz, w sensie czasami tak jest, że na przykład kogoś poznaję i wyciągam kogoś w ogóle ze sobą, ale zwykle tak, z rodzicami, z siostrami, z chłopakiem, też jestem w takim klubie turystycznym w Krakowie, który takie wyjazdy organizuje, więc to są powiedzmy takie większe wyjazdy. No więc tak, to taka moja... No bo nie można przecież ciągle robić tego samego, nie? Więc też od czasu do czasu sobie wrzucam coś, co nie do końca jest archeologią, chociaż to też trochę nieprawda, bo jak pojedziemy gdzieś właśnie w Beskid Niski, to zawsze się napotykamy na te cmentarze, na te cerkwiska, więc
A miałaś już okazję być może na przykład na jakichś praktykach, na wykopaliskach właśnie gdzieś blisko gór, w rejonie takim górskim?
tak, nawet niedawno w okolicach, znaczy przy samej cerkwi w Kwiatoniu, to jest niedaleko od Gorlic, to jest właśnie Beskid Niski, i tam po prostu to były badania inwestycyjne, ale to było niedawno, więc nie ma jeszcze Więc nic nie zdradzę.
O, dobrze. Widzę, że lubisz być tajemnicza. A powiedz mi w takim razie w ogóle skąd się wziął u Ciebie pomysł bycia archeologiem?
No, to jest fajne pytanie, bo ono ma kilka odpowiedzi. Ja wiedziałam, że zawsze mnie interesowała historia, tak powiedzmy w podstawówce, potem w gimnazjum, w liceum. Wiedziałam, że to jest to.
A zawsze, przepraszam, że przerwę, zawsze interesował Cię ten okres, powiedzmy, średniowieczny, czy różnie to było?
No, różnie. Wiesz, miałam taki okres, gdzie bardzo mi się podobały czasy dwudziestolecia międzywojennego, ale chyba zawsze gdzieś tam te historie średniowieczne tych konkretnych ludzi, bo ja zawsze najbardziej lubię te historie ludzi, bo wiadomo, historia wojny, polityka, fajnie wiedzieć, co się działo w tle, ale te historie, przede wszystkim historie kobiet na przykład, nie? Gdzie w średniowieczu one często znamy imiona królów, nie znamy imion królowych, nie?
Mhm. No tak.
Czy księżniczek, królewn. No, ale pytałaś mnie o to, skąd pomysł na archeologię. To, no właśnie, zawsze ta historia, ale ja wiedziałam, że ja nie mogę robić czegoś, co będzie mnie przykuwało do biurka. A gdzieś tak widziałam tą historię, że ona jest bardziej taka, powiedzmy, książkowa, mniej jest tego materiału, który my bierzemy do ręki.
Mhm.
No a w archeologii to jest, nie?
No tak.
To co wyciągniemy, możemy wziąć do ręki, możemy to porównywać. No to jest dyscyplina oparta na przedmiotach materialnych, więc myślę, że dlatego. No i faktycznie ta praca w terenie to jest chyba najfajniejszy aspekt tych studiów, nie? A potem pracy. Więc myślę, że to takie bycie po prostu w ruchu, też patrzenie na tą przestrzeń, którą masz przed sobą i zaraz będziesz tutaj się wkopywać i nie wiesz, co tam będzie. Więc też taka zagadka trochę po twojej stronie.
No tak.
Może nic nie będzie, ale może akurat.
Okej. A powiedz mi, studiujesz archeologię, mówiłaś już trzeci rok.
Tak jest, no.
Jest ciężko? Dużo nauki, czy dajesz sobie radę? Jakbyś tak miała ocenić?
Myślę, że jeżeli się... Bo powiedziałabym tak, dużo nauki miałam zawsze z tego, czego nie lubię i nie lubiłam, albo <laughs> mnie nie interesowało, nie? Bo tego się po prostu ciężko uczy. Bo gdzieś tam jak się uczymy do tych przedmiotów, które nas chociaż trochę interesują, to już trochę zwykle coś wiemy od siebie, więc przeskakujemy dużo różnych informacji, które już wiemy.
No tak.
No ale powiedziałabym tak, że dużo nauki do tych egzaminów, które były z tych przedmiotów, które musiałam zdać i przejść przez nie po prostu. Ale ogólnie tak w ciągu roku myślę, że tej nauki jest po prostu w punkt. Wiesz, w sensie, że jeżeli ktoś faktycznie chce jeszcze coś dodatkowo robić, już właśnie tak jak my przyjechaliśmy na konferencję, czy podziałać w kole naukowym, czy po prostu mieć jakiekolwiek jeszcze inne zainteresowania, to na spokojnie, więc ja bym kierunek poleciła.
No. Dużo nauki jest, jak zostawisz sobie na dzień przed egzaminem, nie?
No tak, to wiadomo, to niestety zawsze tak jest. A jakbyś tak miała jeszcze powiedzieć, komu polecasz w ogóle ten kierunek archeologii? Każdemu, kto się interesuje faktycznie, kto ma jakąś tam zajawkę, czy jednak jest to bardziej wymagający kierunek dla faktycznie takich mocnych zapaleńców, powiedzmy?
Myślę, że to trochę tak, wiesz, wychodzi. W sensie ja na przykład nie byłam świadoma tego, że pójdę na te studia i gdzieś tam będzie się ode mnie wymagało, żebym jednak umiała robić, nie wiem, rysunek techniczny. Nie myślałam, że to nie to w ogóle. Gdzieś tam mieliśmy też taki przedmiot, który wiązał się z geoarcheologią, więc gdzieś tam coś z geografii, z geologii. Tutaj wiadomo, że w archeologii jesteśmy w sumie na konferencji archeometrycznej. Mamy różne wystąpienia, gdzie archeologia łączy się z chemią, z matematyką, z badaniami, nie wiem, izotopowymi. Więc powiedziałabym, że te studia poleciłabym komuś, kto jest gotowy zderzać się z tym, że cały czas musi podnosić te kompetencje, nie?
Mhm.
Nawet w kierunkach, których nie wiedział, że to będzie. Bo i statystyka, i w ogóle, tak jak mówiłam, rysunek, też praca w terenie wymaga od nas, jak robimy rysunki w terenie, skalujemy w głowie rysunek, nie? Nie mamy czasu, żeby przeliczać sobie centymetry na kartce, na metry, które widzimy w terenie. Więc trzeba być gotowym na to, że jest dużo takich rzeczy, których się nie spodziewamy. Albo spodziewamy, ale nie aż tak. Więc poleciłabym wszystkim tym, którzy są gotowi szukać nowych rzeczy <laughs> bezpośrednio, no i też gotowi, żeby się uczyć i doszkalać cały czas, nie?
Mhm, jasne. Tak, masz rację. Archeologia to jeden z takich mocniej interdyscyplinarnych kierunków.
Tak.
To w takim razie powiedz mi w tej archeologii, jakie jeszcze powiedzmy kierunki Cię zainteresowały, oprócz stricte archeologii, tam historii, ale właśnie jak chodzi o tą interdyscyplinarność.
Mhm. Mhm. Wiesz co, jak mieliśmy właśnie ten przedmiot właśnie geoarcheologię, archeologię środowiska, to całkiem mi się podobało to, jak bardzo gdzieś tam utwory ziemi, utwory geologiczne oddziałują na ludzi, nie? Czyli gdzie płynie rzeka, jak to widać potem w terenie, jaka gdzieś jest gleba, powiedzmy jaka jest jej żyzność, gdzie są jakie surowce, z których ludzie wytwarzają narzędzia na przykład, nie? Więc to mi się całkiem podobało, właśnie to zderzenie archeologii z geologią, no bo to jednak jest gdzieś tam potrzebne. No i to, o czym rozmawiałyśmy na początku, czyli pewnie ta antropologia, bo mieliśmy i antropologię fizyczną, i kulturową. Gdzieś tam ta antropologia fizyczna, czyli bezpośrednie zderzenie z kośćmi, też była dla mnie bardzo interesująca od strony właśnie tego, że ile informacji można właściwie odczytać z kości. Często, jeżeli mamy dobrze zachowany szkielet o płci, o wieku, możemy odczytywać choroby, jakieś zwyrodnienia, no właśnie, przeciążenia organizmu, możemy odczytywać nawet głód, no nie? Czy właśnie, i to widać na tych kościach. I potem po semestrze antropologii fizycznej, będąc na wykopaliskach, gdzie codziennie obcowaliśmy ze szkieletami, to było fajne patrzeć na to i wiedzieć, że mogę obstawić, że to jest, wiadomo, że nie jestem antropologiem, ale zobaczyć i tak mniej więcej wiedzieć, na co patrzę, nie? To było takie.
Tak. Okej, a to w takim razie zapytam Cię jeszcze o takie najciekawsze, powiedzmy, odkrycie, którego byłaś świadkiem, czy to na praktykach, czy to gdzieś indziej podczas wykopalisk.
Mhm. Może zacznę od tego, że nie bezpośrednio, no nie, ale w tym roku właśnie w Kazimierzy Wielkiej na ćwiczeniach sensacyjne odkrycie Situli. Nie byłam bezpośrednio, ale to było takie coś, co nami wszystkimi wstrząsnęło. Tam jedna właśnie jeszcze z koleżanek, studentek, które też tutaj są jak w roli wolontariuszek, ona była tam bezpośrednio i wysłała mi zdjęcie jeszcze z terenu, nie? To fajnie było zobaczyć. Natomiast z takich, w których ja brałam udział, to myślę, że właśnie będąc w tym roku na stanowisku we Wroninie, udało się tam znaleźć, tam było całkiem sporo wyposażenia, ale na przykład grób dziecka, prawdopodobnie dziewczynki, która miała przy sobie bardzo dużo, wydaje mi się, że to było 11 kabłączków skroniowych, takiej ozdoby. I to było to sporo, no nie? No bo my jak znajdowaliśmy jeden taki kabłączek, dwa, to było już dla nas takie wow. A tutaj 11, czy nawet więcej. No i jeszcze właśnie też z Wronina takie ciekawe pochówek też dziecka, który był dużo głębiej niż wszystkie inne. Bo tamte pochówki nam się otwierały po prostu po ściągnięciu warstwy ornej, one tam się pokazywały nam w terenie. Natomiast pochówek tego dziecka dużo głębiej. Już nie pamiętam, ile to dokładnie było, ale no tak, no te się nam otwierały, wiesz, na powiedzmy, nie wiem, 20 centymetrach, a tamten myślę, że dochodził tak do metra.
Okej.
Więc zastanawialiśmy się, dlaczego. Jeszcze nie ma opracowania tego cmentarzyska, więc trzeba czekać na interpretację. Ale no, na z takich pierwszych to pamiętam, że będąc na swoich zerówkach, na zerowych ćwiczeniach, pierwszych w ogóle ever, po zajęciach z archeologii epoki brązu, ze wstępu, mieliśmy zajęcia o kulturze łużyckiej i tam opowiadali nam o czymś takim, co nazywa się placek łużycki. Taki płaski krążek, który no, różne są pomysły na jego zastosowanie, jak mógł być stosowany, ale jak się go już znajduje, no to wiadomo, że mamy do czynienia z Łużycami. No i ja będąc na zerowych praktykach wyjęłam takie coś płaskiego i sobie myślę, No kamień, nie? Takie, no i zaniosłam do pana, który prowadził te wykopaliska i mówię, no talerz łużycki, placek łużycki.
<laughs>
No i mam właśnie takie zdjęcie, gdzie go trzymam na swoich w ogóle żarówkach, więc to fajne.
Super. A powiedz mi jeszcze o tej antropologii. Jakie było Twoje pierwsze w ogóle doświadczenie z kośćmi ludzkimi bezpośrednio i jakie w ogóle zapamiętałaś?
Mhm.
Jakie wrażenie to na Tobie wywarło?
No właśnie ciekawe jest to, że to nie było jeszcze na ćwiczeniach, wiesz, że to było już w terenie, bo tak naprawdę stanowisko we Wroninie, jego badania zaczęły się w listopadzie i one miały charakter ratowniczy, bo ono zostało odkryte przypadkowo na posesji prywatnej. I no, tam pierwszy raz miałam okazję bezpośrednio pracować ze szkieletem. Pamiętam, że jedyne co to miałam takie wrażenie, że na pewno coś zaraz zepsuję, że to jest kruche i ja na pewno coś zaraz zniszczę i jak tylko będę chciała go doczyścić, wyeksplorować, no to zaraz coś zniszczę, nie?
Mhm.
Faktycznie. Ale trochę się z tym obywamy się z tym, że nie da się tego zrobić idealnie, gdzieś tam wiadomo, że coś tam się niestety posypie, czegoś się nie uda wyjąć w całości, no bo to wiadomo, to nie zachowuje się aż tak dobrze w ziemi, więc pamiętam, że pierwsze doświadczenie to nawet nie było, że jakieś tam powiedzmy, bo ludzie tak czasami myślą, że jak wy możecie te szkielety w ogóle badać, wyciągać i tak dalej, to tutaj no nie to, a raczej to, że coś zniszczę, nie? No i potem na ćwiczeniach to już była praca nie ze szkieletem w ziemi, tylko z takim już opracowanym, gdzie uczyliśmy się w ogóle układu anatomicznego tych kości, więc układaliśmy te szkielety z kości.
Okej, okej. Mhm.
No i stąd na ćwiczeniach to troszkę inny odbiór, no bo tu już się tego nie obawiałam, bo te kości były przygotowane do tego, żebyśmy na nich pracowali, więc no ale później się tak, powiedzmy, że się przyzwyczaiłam, <laughs> jeśli można tak powiedzieć. Do tego, no, to.
Okej. To jeszcze tak na koniec ostatnie pytanie. Wiem, że to będzie pytanie dość takie z grubej rury, ale chciałabym zapytać, żebyś opowiedziała coś o sobie, kim jesteś, jak chciałabyś, żeby też inni Cię postrzegali, w sensie inni nasi widzowie, coś takiego bardziej o sobie większego.
No. Mhm.
<laughs>
Mam wrażenie, że powiedziałam dużo <laughs> o sobie, ale właśnie myślę, że może jak ja widzę siebie, no nie?
O.
Właśnie jako studentkę, która jest w dobrym miejscu, takie mam poczucie, że jestem w dobrym miejscu, taką studentkę, która na razie widzi siebie właśnie w tym średniowieczu, może gdzieś tam w przyszłości w tej nowożytności tego Beskidu Niskiego i Bieszczadów.
No, chodzę po tych górach dużo, więc gdzieś tam widzę siebie jako kogoś, kto sobie daje radę w różnych trudnych sytuacjach, no bo wiadomo, że jest różnie, nie jesteśmy zmęczeni, czasami czegoś braknie, czasami nie ma wody, nie ma prysznica, ale to też tak, no. Gdzieś tam też pracuję w kole naukowym, w tym roku, znaczy w tym, który już upłynął, w tym roku akademickim, nie, prowadziłam nawet sekcję we współpracy jeszcze z drugim kolegą archeologii średniowiecza i nowożytności w kole. Robiliśmy różne wyjazdy, robiliśmy różne wykłady, warsztaty, więc fajnie. No i co? Myślę, że też widzę siebie jako kogoś, kto widzi w sobie potencjał, co nie?
O, to bardzo dobrze, bo fajnie jest na pewno znać swoją taką wartość i wiedzieć, że mimo wszystko na tyle znać siebie, że co by nie przyszło, to dam sobie z tym radę, co nie?
Mhm.
To jeszcze takie ostatnie na zakończenie, wisienka na torcie. Powiedz mi, jaki był najwyższy szczyt, na który wyszłaś? <laughs>
A to jest dobre pytanie, wiesz, ale chyba wiem, nie pamiętam dokładnej wysokości, ale chyba taką najwyższą górą ever był najwyższy wierzchołek Olimpu w Grecji, czyli Mitikas. On tam podchodzi pod 2800 chyba, no ale mam też na koncie kilka innych najwyższych gór w Europie, ale też nasze rysy, zresztą zdobyte w tym roku, także kilka takich wyższych, ponad 2000, ponad dwutysięczników też. Miałam nawet okazję w tym roku przez tydzień chodzić po Fogaraszach, to są najwyższe góry Rumunii. No i tam też zdobyć najwyższy szczyt, też trzeci najwyższy szczyt, bo na drugi mi się nie udało. Ale także tak, gdzieś tam te ponad 2000, ale jednak moje serce należy do Beskidów, które wiadomo, nie wychodzą ponad 1800 metrów, no bo tyle ma najwyższy szczyt Beskidów, nie? No gdzieś tam te takie wysokości.
Dobrze, to dziękuję Ci.
Dziękuję.
Życzę Ci dużo powodzenia, zarówno z tym drugim szczytem najwyższym, jak i w ogóle w całej archeologii. Oby Ci się dalej tak podobała, jak Ci się podoba teraz, bo widać po Tobie, że masz taką iskierkę, pasję.
Dzięki.
No i żeby w przyszłości udało Ci się faktycznie znaleźć takie stanowiska, które będą związane z górami.
Mhm.
A ja na koniec chciałabym tylko powiedzieć słówko o sobie. Ja nazywam się Karolina, studiuję również na Uniwersytecie Jagiellońskim, na Wydziale Filozoficznym. No a u Kasi jestem praktykantką już od ponad pół roku. Uczę się archeologii i uczę się też antropologii fizycznej i sądowej. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie.
Dziękujemy.
Do usłyszenia.
Idziemy na wystąpienia, na konferencję. <laughs>